Myślisz, że wstaje dobry dzień, a ja zaraz wytłumaczę ci, że nie. Nie ma sensu dalej w to brnąć, najlepiej będzie pójść płakać w kąt. Jeśli ciągle wierzysz w sukces, to wiedz, że ta myśl Porzuć wszystkie swoje plany i nadzieje, wiedz, że ambicja nie zastąpi talentu.
nie ma sensu. Wydaje ci się, że możesz coś zmienić, lecz przecież wiesz, że nie zmienisz nic już. Najlepiej będzie po prostu się poddać, najlepiej będzie sięgnąć po nóż.
Twoje życie nie ma sensu, zmierzasz donikąd i nie zdarzy się nic. Wiesz, że nie ma wyjścia z tego bez sensu. Lepiej sznur na gardło i ze stołka hyc. Pewnie podejrzewasz, że nie ma miłości. Ja ci wytłumaczę, że wcale nie. To ciebie po prostu nikt nie kocha i dobrze wiesz, że to nie zmieni się.
Wydaje ci się, że możesz coś zmienić, lecz przecież wiesz, że nie zmienisz nic już. Najlepiej będzie po prostu się poddać, najlepiej będzie sięgnąć po nóż.
Porzuć ambicje i wszelkie marzenia. Wiesz, że w twoim życiu nie zmieni nic się. Poddaj się i skończ już walczyć. Zawsze już będzie tak źle. Poddaj się, bo nie będzie już dobrze. Lepiej będzie, gdy opuścisz ten świat. Chociaż jednak z drugiej strony nie będzie wtedy z kogo się śmiać.
Wydaje ci się, że możesz coś zmienić, lecz przecież wiesz, że nie zmienisz nic już. Najlepiej będzie po prostu się poddać, najlepiej będzie sięgnąć po nóż.
Nie wmawiaj sobie, że jutro będzie lepiej. Porzuć wszystkie marzenia i sny. Jesteś dużo gorszy niż inni. Jesteś taki sam jak my.